I witam w kolejnym odcinku z remontu Flaminga. Proszę Państwa, to się dzieje, powoli zaczyna to przypominać rower. Plan jest prosty, Flaming ma stanąć na koła, koniec, kropka. Po pierwsze, nie mogę się już doczekać, kiedy się nim przejadę, a po drugie, w związku z przejażdżką będę mógł ocenić, jak to wszystko w nim chodzi. Bo wiecie, poskładane jest niby cacy, ale to jest wszystko na częściach praktycznie używanych, no nie wspomnę o jakichś tam wianuszkach, nie wianuszkach. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie grało, czy nie trzeba będzie czegoś wywalić i na nowo składać. No w ogóle trochę dziwnie mi, jak patrzę na ten rower, bo jeszcze do niedawna wyglądał zupełnie inaczej i naprawdę, kurczę, no jest różnica masakryczna. Też dziwnie mi, że jest ten bagażnik, bo nigdy go nie widziałem z bagażnikiem, podobno oryginalnie on go miał, ale ktoś tam go urwał, no i tak sobie jeździł już dalej bez bagażnika. A jeszcze w międzyczasie założyłem dynamo do Jubilata. Co prawda nie ma jeszcze żadnych lamp, ale trudno, dynamo jest i niech sobie będzie, bo lampy na pewno przyjdą i będzie elegancko ten rower wyglądał. Na pewno nadadzą mu takiego, można powiedzieć, charakteru, bo zawsze rowery dla mnie bez lamp wyglądają takie trochę bez jajec, że tak powiem. Temu okazowi na pewno się jeszcze przyjrzymy i trochę czasu mu poświęcimy, ale póki co działam właśnie sobie z Flamingiem. Proszę Państwa, to jest ta chwila, kiedy Flaming stanął na koła i jest zdatny do jazdy. Nawet już przejechał jakieś, nie wiem, może sto metrów po mega, mega, mega długim czasie. Tak to mniej więcej wygląda. Powiedziałem mniej więcej, ponieważ czeka ten rower jeszcze naprawdę masa poprawek, przeróbek, między innymi nawet i lakierniczych, ponieważ e, parę rys powstało, jakichś tam gdzieś zadrapań przy składaniu, co było niestety nieuniknione, ale to się ogarnie i najważniejsze, że już da się tym jeździć. Ale idąc do brzegu, to jeszcze kilka godzinek naprawdę mnie czeka przy tym rowerze. Tak jak mówię, chociażby sam ten lakier popoprawiać, no i tutaj jeszcze kilka części mechanicznych też wyszło. O, tutaj proszę bardzo, widzicie, że obejma od hamulca jest taka zesztukowana, bo nagle wszystkie obejmy, które gdzieś tam ostatnio widziałem, mi poniknęły, a już tak bardzo chciałem się nim przejechać, że po prostu dosztukowałem taką blachę i tylko z niej obejmę zrobiłem, żeby można było śmiało ten rower przetestować. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy też może nie, ale mi ten rower naprawdę bardzo się podoba, bo nie sądziłem, że tak wizualnie to wyjdzie, a jak dopieścimy szczegóły, to naprawdę będzie lalunia. A tutaj widzicie klin, który jest niestety jakiś przyduży i nie chce już się bardziej schować, więc trzeba będzie go flexem obciąć. Efekt finalny przyjdzie jeszcze z czasem i zrobimy sobie dopiero wtedy takie podsumowanie tego roweru, może ewentualnie jakieś koszty, jakie w niego poszły, jakie zakres prac poszedł, chociaż mniej więcej to widzieliście. No krótko mówiąc, takie podsumowanie pójdzie i też przy pozostałych rowerach będzie to samo, bo nad nimi jeszcze też sporo pracy mnie czeka. A tutaj na zakończenie taki króciutki rejs Flamingiem, także mega spoko się jeździ, ale kilka niedociągnięć jest.